So these Pandavas, they are also on the level of loving Krishna.
Pandawowie, oni również znajdują się na płaszczyźnie miłości Kryszny.
Everyone is on the platform, but it depends on degrees.
Każdy jest na płaszczyźnie, ale
The same love.
istnieje tu kwestia różnicy stopnia.
Somebody is loving his family, somebody is loving his wife, somebody is loving his society or friendship, society, friendship, they say divided.
Ta sama miłość. Ktoś kocha swoją rodzinę, ktoś kocha swoją żonę, ktoś kocha swoje społeczeństwo. Czy też przyjaźń, jest społeczeństwo, przyjaźń, one są oddzielone od siebie.
But the ultimate point of love is when you come to Krishna.
Ale ostatecznym punktem miłości to jest, kiedy zwracasz się do Kryszny, kiedy przychodzisz do Kryszny.
Savai pumsam paro dharma. Dharma means duty.
Dharma. Dharma oznacza obowiązek.
That is dharma, or the characteristic.
To jest dharma. Czy też cechy charakterystyczne.
Dharma does not mean the religious fanatism.
Dharma nie oznacza fanatyzmu religijnego.
No.
Nie.
That is not the Sanskrit.
To nie jest znaczenie sanskryckiego słowa dharmy.
Dharma means the real characteristic.
Dharma oznacza rzeczywiste cechy charakterystyczne.
I have several times explained that the water is liquid. That is the eternal characteristic of water.
Już wiele razy wyjaśniłem to, że woda ma charakterystyczną cechę tego, że jest wiecznie cieczą, ale kiedy staje się ona twarda, to nie jest to jej cecha, wieczna cecha charakterystyczna wody.
When water becomes hard, that is not eternal characteristic of water. Water is by nature liquid.
Woda z natury jest cieczą.
Even when the water becomes hard,
Nawet kiedy woda staje się twarda, tak jak lód,
just like ice, the tendency is to become liquid again.
to tendencją jest to, żeby znowu stać się cieczą, znowu zamienić się w ciecz.
Again. Isn't it? <clears throat> So, our real position, constitutional position is to love.
A zatem naszą rzeczywistą pozycją, pozycją konstytucjonalną jest to, aby kochać Krysznę, ale teraz nasze serca stały się tak twarde, że nie kochamy Kryszny.
But now we have become hard-hearted. Just like water becomes hard, ice, hard, account of some circumstances, position.
Tak jak woda staje się czymś twardym, lodem, z powodu jakichś okoliczności,
When the temperature is very low, the water becomes hard.
kiedy temperatura spada poniżej zera, woda staje się czymś twardym.
Similarly, if we do not love Krishna, then our heart will be harder and harder.
Podobnie, jeśli my nie kochamy Kryszny, wówczas nasze serca będą się stać coraz twardsze i twardsze i twardsze.
Heart is there for love. But why you are so hard-hearted?
Serce jest po to, aby kochać, ale dlaczego wasze serca stały się tak twarde?
Why you are so much hard-hearted that you kill another fellow man or another animal, you do not care for it, for my satisfaction of the tongue, because we have become hard-hearted.
Czemu macie tak twarde serca, że jesteście w stanie zabijać innych ludzi oraz czy inne zwierzęta i nie dbać o nic, tylko o satysfakcję swojego języka? Dlatego, że nasze serca stały się tak twarde.
Hard on
Z tego powodu, że nie jesteśmy kochankami Kryszny, nie kochamy Kryszny, wszyscy mamy twarde serce i dlatego cały świat cierpi, jest nieszczęśliwy.
account of not being a lover of Krishna, we are all hard-hearted. Therefore, the whole world is unhappy. But if you hridayena, therefore it is said, Krishna kamayena atha hridayena atmabandhu If you love Krishna, who is our real friend, as Krishna says in the Bhagavad Gita, Sridham Sarvabhutanam.
Ale jeśli wy Jeśli kochamy Krysznę, który jest naszym prawdziwym przyjacielem, tak jak on mówi o tym w Bhagavad Gicie, Suhridam Sarvabhutanam.
So, when you actually become a devotee of Krishna, because Krishna's qualities are there within you, although in small quantity,
Więc kiedy w rzeczywistości staniesz się wielbicielem Kryszny, to ponieważ cechy Kryszny również istnieją w tobie, chociaż w niewielkiej ilości,
so you also become Sridham Sarvabhuta.
to ty również możesz stać się Suhridam Sarvabhutanam.
Sridham Sarvabhuta means friend of all living entities.
A to oznacza bycie przyjacielem wszystkich żywych istot.
Sridham. What is the business of Vaishnava?
Co jest biznesem czy zajęciem Wajsznawy?
Vaishnava business is to become compassionate with the persons who are suffering materially.
Zajęciem Wajsznawy jest to, aby stać się współczującym wobec osób, które dotknięte są cierpieniem materialnym.
This is Vaishnava.
I to jest wajsznawizm.
Therefore, Vaishnava prescription is
Dlatego opis Wajsznawy jest taki.
Vanchakalpatarubhascha kripa sindhu bhayo patitanam pavanebhyo Vaishnavebhyo namo.